Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Roblox na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella.
Siemanko!
Jesteśmy dzisiaj w gierce, która nazywa się Car Crusher dwa i będziemy dzisiaj niszczyli tutaj samochody, a dokładnie będziemy niszczyli autobusy. Kupiłem sobie kilka autobusów i zobaczymy, jak uda nam się je zniszczyć, także oglądajcie filmik do końca, a jeżeli wam się spodoba, zostawcie łapeczkę do góry, fajnie, jeżeli będzie dwadzieścia tysięcy łapek do góry, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze te- tego nie robicie i wpadajcie na vitoshop kropka p l, ponieważ są nowe epickie rzeczy, są maseczki, są pufy i tak dalej, także wpadajcie i sprawdzajcie, a my lecimy z dzisiejszym odcineczkiem. Wsiadaj, Bella, do autobusu, nie wiem, czy to wsiądziesz?
Pyk, mogę.
Dobra, okej.
Mhm. Siedzę na tym najlepszym miejscu.
Dlaczego coś tam piszczy? Co się stało?
No bo się zepsuło auto już pewnie.
Nie, coś się stało tutaj w tym, nie wiem, co tu się stało.
A!
Mamy dzisiaj troszeczkę robuxów e, do e, wydania, więc zobaczymy, co uda nam się tutaj kupić. Można kupić jakieś specjalne niszczarki, w których będziemy niszczyć właśnie nasze samochody. E, także zobaczymy, jakie nam się uda kupić, ale pierwszą, jaką chciałbym zobaczyć, to jest kompresor, bo nie wiem, co to jest, więc wjedziemy tutaj. E, dobra, okej, wy, wy, wysiadaj.
Trzaśnij nas! Na pewno nas straszni.
E, ej, coś tu odliczanie jakieś idzie.
Gdzie?
Dobra, chodź tu na górę.
Okej.
I ty będziesz tutaj włączała, a ja wjadę to do środka.
Ale jak ty wszedłeś na górę, jak ja żadnej drabiny tu nie widzę?
Ej, ej, wszystko się zniszczyło, nie wiem.
Ja nie miałam drabiny żadnej.
Było, było, była jakaś mega eksplozja w ogóle, nie wiem, co się stało dzisiaj.
I mnie spaliło w ogóle.
<laughs> Ja jeszcze tego nie widziałem, słuchajcie, ale wszystko zostało zniszczone. What?
No.
Czy cały serwer zniszczyło? Ej, patrzcie na to!
Co? Patrz.
Ej, serio, my dołączyliśmy w momencie, kiedy zniszczyło cały serwer?
Uh!
To jest aż niemożliwe.
Ej, nieźle. A można stąd wyjść?
No nieźle, ej, nie wiem.
Na razie nie.
Ej, I will regenerate shortly.
Okej, dobra, to niech się naprawia.
Ej, jak oni przetrwali? Jakich dwóch, jakichś dwóch ziomeczków przetrwało, nie wiem jakim cudem. Co oni zrobili? No dobra, nieważne. Okej, jesteśmy, wszyscy się zresetowali.
Się schowali.
E, to było dziwne, ale spoko.
Mhm.
No niech tak będzie, że niech tak, niech tak to działa. E, gdzie jest ten mój autobus teraz?
A ja?
Czekajcie. O, to jest mój autobus.
Ja mam jakieś darmowe auto.
Dobra, e, nie, mój, e, dobra, nie, nie wsiadę. Dobra, wsiadaj do mojego autobusu.
Idę do ciebie, idę.
Dobra, i idziemy do kompresora jeszcze raz, tylko...
Okej. <laughs> Dzięki, że mnie podwozisz.
Gdzie to było? Nie, tu już lasery są.
Gdzie lasery?
What?
Są lasery.
Dobra, jedziemy do laserów, trudno. E, bo nie będę szukał teraz kompresora.
Dobra.
Dobra, jedziemy tutaj. E, dobra, wysiadka.
Aha. No ja chcę zobaczyć, gdzie ty wejdziesz.
Dobra, chodź ze mną.
Tu.
Dobra, i teraz tak, tu są przyciski, ja ci powiem.
Mhm.
E, to jest tak, pierwszy...
Dobra.
Ej, coś nie działa w ogóle, bo nic nie pisze na nich.
No dobra, to ja nie wiem, Vito.
Czekaj. Ej, nie działa!
A może tu?
Lasery nie działają.
Patrz.
A dobra, jest Enable Crusher. Dobra, wciśnij to.
No dobra. Poszło i teraz działają.
Dobra, otwiera się, ja idę, wsiadam, wjeżdżam tu i ty będziesz to odpalała wszystko.
Naprawdę?
Dobra, poczekaj.
Dobra. Okej.
Okej, co tam masz do odpalenia?
No już coś odpaliłam.
O nie! O nie!
<laughs> A żyjesz?
Nie! Co się stało? Zobaczcie! No nie, no co ty?
Żyjesz, Vito. Jeszcze raz.
Lasery mnie przecięły!
Kolejne lasery.
No nieźle, jak ja się już mnie nie ma w ogóle.
Ha, ha, ha.
No to nieźle, dobra, okej, wsiadamy jeszcze raz, spawnię mój, mój e, autobus. E, Bella, teraz musiałabyś się do dealership tepnąć.
A, bo nie znajdziesz mnie.
Dobra, i musisz wejść tutaj czy coś.
Dobra, idę. Hello.
Gdzie ty?
Cześć. Idę już do twojego autobusu.
Dawaj, dawaj.
Siądę sobie na pierwsze miejsce.
Wsiadaj.
Pyk.
Siedzisz? Dobra.
Ach, na drugie.
E, czy to były flamethrower?
Albo trzecie.
A nie, tutaj jeszcze jest, już są inne, dobra.
Gdzie?
Zaraz kupimy też te lepsze rzeczy, bo tutaj są takie za robuxy, które można kupić e, i też je będziemy testować, ale jedziemy zobaczyć jeszcze te zwykłe, bo ich w sumie nigdy nie testowaliśmy tak naprawdę. E, tu były lasery, dobra, i mamy jeszcze e, Pillar Crusher, dobra.
Dobra. Zamrażarka. Tu?
To ja to zrobię, okej.
No dobra, okej.
Teraz ty wjeżdżasz.
Jak to?
Tak, wsiadaj, do, wsiadaj za kółko, ale nie wiem, czy ty możesz w ogóle.
Ja nie mogę chyba.
Chyba nie możesz. Dobra, idę to włączyć.
Patrz.
Pyk. Dobra, to ja, ja podjadę, y, ale nie włączaj tego, dopóki ja nie wysiądę, bo ja nie chcę teraz być zniszczonym.
Ej, nie, ja nie mogę. Dobra, to wychodzę.
Ej, dlaczego nie mogę wsiąść do mojego samochodu?
Okej, jestem.
Co się stało?
Pyk.
Ej, nie mogę wsiąść do niego.
Jestem gotowa.
Czekajcie. T P.
Haha.
Okej, dobra, jadę. Jeszcze nie włączaj nic.
Nic nie robię.
Dobra. O! Stop!
I co?
Dobra.
Stój!
Okej, trochę za daleko podjechałem, ale to nic.
No.
Dobra, wy-, wychodzę stąd. Okej, wyjście ewakuacyjne.
I ty wciskasz?
Dobra, ja wcisnę.
Dobra.
E, co my tutaj mamy? Czekajcie, zobaczmy. E, fast.
Weź ty inne, bo ja...
Dobra.
Ja pierwsze wciskałam.
I weźmy e, enable pillars.
To ono już było.
Dobra.
To już... A to?
O nie! O nie! Już zniszczyłem! Oh my god!
To to nie ma szans w ogóle wykorzystać innych guzików!
Jaka maszyna epicka! Jaka maszyna epicka. Czekaj, bo to jest convoy direction.
Ej, ale jeszcze jest trochę autobusów.
Czekaj, a to enable, dobra.
Nieźle.
Czekaj, damy disable.
Patrz, patrz, patrz.
Dobra, wyłączyły się.
Patrz, co się dzieje.
Zobaczcie, co się stało z tym autobusem.
Ty, ale jeszcze stoi!
No nieźle. Jeszcze stoi, dobra, to włączamy to z powrotem.
Aha. I co?
O ja, o ja! Epickie to jest.
Za daleko pojechałeś, chyba nie rozwali go całego.
Dobra, ale patrzcie, dziewięćdziesiąt sześć tysięcy zarobiłem na tym, no spoko.
Naprawdę?
Spoko, całkiem spoczko. Dobra, idę zespałnić e, nowy autobus i jedziemy do kolejnej, e, kolejnej niszczarki jakiejś epickiej.
Dobra.
Zobaczymy na jaką. Zaraz weźmiemy też inny autobus, na razie tym próbujemy. O, już jadę tutaj, chodź.
To ty?
Tak.
Tak szybko?
E, test zderzeniowy.
Dobra, to ja biegnę.
O, to może być fajne.
Mm.
Gościu mi tu wjechał.
Widzę właśnie.
Ej, czy tutaj się wjeżdż-, zjeżdża po, po prostu?
Co?
Wybierz odległość. A dobra, wsiadaj.
On, on odjechał tam.
To wsiadaj, jedziemy.
Jestem!
Ej, nie mogę coś czasami wsiadać do tego e, autobusu, nie wiem, co się dzieje.
Uwaga!
Dobra, jedziemy, uwaga, test zderzeniowy.
O nie!
Eee, wow!
Z górki na pazurki!
Dobra, jejku, gdzie jest, gdzie jest ściana?
Co tam będzie? Co tam będzie?
Ile jadę? dwieście pięćdziesiąt na godzinę.
Ło, człowieku!
Jechałem, a teraz już dwieście.
Jest ściana!
O.
O, Ja Vito.
Ale ładnie, <laughs> ładnie się rozwalił, zobaczcie.
Co nie?
Jest spoczko, dobra, damy e, respawn e, vehicle, dobra.
A.
Jeszcze raz ten test zderzeniowy, bo on jest całkiem spoko. Widzę, tutaj widzowie też są e, na serwie.
Są, są.
O! Tu już są inne, dobra, blender, blender, dobra, ja do blendera wsiadam.
Co? Ja ciebie... O, widzę, widzę, widzę ciebie.
Dobra, ja tutaj wjeżdżam do blendera. Jest jeszcze pralka, pralkę będziemy musieli przetestować.
Mhm.
Dobra, okej, stanę tutaj, ale to już innym autobusem. Jeszcze ten na razie wykorzystamy. Zobaczymy, co się tutaj wydarzy, więc idziemy na górę.
Kuku. Dawaj, idziemy na górę.
Eee, dobra.
Z góry to ten?
Poczekaj, bo to trzeba otworzyć. Dobra, enable. Ja się tepnę.
Aha.
Nie! Nie to włączyłem. Dobra, jadę jeszcze raz. Czekaj, bo się pomyliłem.
Spoko, ja tu stoję już.
Czekaj, gdzie to było? Tutaj, dobra. Jadę. Ona jest włączona cały czas?
Tak.
Otwarte są drzwi?
Chyba.
Nie, włącz, daj enable crusher.
Dobra. Ciskam.
No nie działa.
Nie działa, Vito.
Halo?
Nie działa. Trudno.
No jak nie działa?
Nie wiem.
Dobra, to ja idę to otworzyć.
Nie działa.
Coś tu... No, otwórzcie się drzwi.
Nie chcę się to zrobić.
Dobra, wchodzę na górę.
Nie wiem dlaczego. Okej.
Okej.
Chodź, Vito, Vito.
Dlaczego to nie działa?
Chodź.
Ej, no u mnie działa.
Ty, a u ciebie działa.
Dobra, wsiadam.
Idź. Ja coś powciskam.
O nie, o nie. Ej, nie, jak tu ciężko jest wjechać. Jakoś popchnę ten pojazd? Czekajcie.
Nie da się?
Nie mam takiej siły, nie.
Wyjdź, moje auto jest przed tym tym.
Ale ja nie dam rady tak zrobić. Washing machine, o, washing machine działa.
Szukam jakieś Audi.
Dobra, jestem już tu. Ja jestem tu, gdzie byłem, tylko że poszedłem o jeden dalej.
Aha.
Zobaczymy, jak działa pralka. E, odpalimy ją sobie tylko, pyk, dobra.
Gdzie jesteś?
T P do pojazdu, tylko że tym Audi będę wjeżdżał, nie autobusem, ale zaraz kupimy jakiś autobus i zobaczymy, jak autobusem to będzie działało. Szkoda, że z tego blendera nie można było jakoś wyjść.
Ale te auto kiepskie. No wiem. Ja ciebie nie widzę w ogóle.
Bez sensu. No jestem tu, gdzie byłem wcześniej. Tu, gdzie był blender.
Ja się zgubiłam.
Tu, gdzie był blender, dobra.
Bo ja jechałam.
Mm, I robimy, y, włącz pralkę. Wow! Wow! No to nieźle się zniszczyło.
Pierze.
trzy miliony zarobiłem na tym.
Normalnie.
No nieźle wyprało.
Wow.
Dobra, damy speed fast i convoy fast.
Okej.
Wow!
Cofaj się.
Nieźle. Dobra, wyłączamy pralkę.
Ym.
No, zniszczone całe auto w sumie.
Ym. Muszę ciebie odszukać.
Całe auto zniszczyłem, więc teraz kupimy sobie jakiś inny, słuchajcie, autobus. Zobaczmy, jakie tutaj mamy autobusy.
Dawaj autobus.
Ja widziałem jakiś taki fajny tutaj. E, czekajcie, to nie jest ten. Ale on był mega drogi w ogóle.
To nie ty.
Ten już mam. E, tu jest taki, ale on jest brzydki. O, ten jest fajny.
Ha. I tak będzie zniszczony.
siedemset pięćdziesiąt milionów, ja nie mam tyle.
A co za autobusy się więcej dostaje?
Nie, po prostu chciałem dzisiaj autobusy potestować.
Aha, dobra.
Patrzcie, taki to jest fajny, taki pasażerski.
Spoko.
Ale on jest za czterysta dziewięćdziesiąt robuxów.
No.
Albo siedemset pięćdziesiąt milionów, a to mnie nie stać na to.
A ja jestem w zamrażarce.
Tu w ogóle mega drogie rzeczy, jak ja mam sto milionów tylko.
O, Vito.
A to jest... Oj, ten też fajny.
Ja sobie zamrożę jakieś auto.
Taki przyciemniane szyby ma. Ale dobra, weźmy, słuchajcie, ten za te robuxy. No trudno, Wyda wydam robuxy, ale kupię go e, za czterysta dziewięćdziesiąt. I kupimy też e, jakieś lepsze e, niszczarki, bo tutaj mamy takie, które możemy za robuxy kupić właśnie. Są fioletowe takie niszczarki. Okej, ten autobus jest spoko.
<laughs> Dobra, okej, mamy tutaj niszczarkę, która się nazywa The Mega Shredder. Dobra, i kupimy to.
Hm.
Klikamy. To kosztuje sto dziewięćdziesiąt robuxów, więc nieźle. Dobra, ale Bella nie będziesz mogła tego użyć pewnie.
Cześć, Vito. Na pewno nie.
Bo ty tego nie masz kupionego. Dobra, wsiadamy do fury.
Moje auto się zamraża teraz.
Okej. Tak?
No.
Czarna dziura, ej, to ja muszę przetestować.
Czarna dziura?
Dobra, wjeżdżamy autobusem tutaj.
O, znalazłam cię! W końcu!
Dobra, wjechałem autobusem. Idzie... No, otwierajcie te drzwi, dobra.
Widziałam cię.
Idziemy na górę.
Chociaż biały autobus ciężko zobaczyć.
<laughs> Dobra, idę tutaj na górę.
No. Już ciebie widzę, już idę do ciebie.
Pyk i damy tak, enable crusher.
Mhm.
Dobra, T P do pojazdu. Okej, to jest czarna dziura. Ciekawe, co to będzie w ogóle.
Ej, śmieszne, że to polska gra.
Ej, mogę tu wjechać? No właśnie nie, tylko spolszczone napisy są.
Aha.
Ej, ciężko tu wjechać jest do tej czarnej dziury. Jak ja mam tym autobusem tu się zmieścić?
Ej, Vito.
O, dobra, wjechałem, wjechałem.
Widzę cię.
Dobra, nie wiem, jak to będzie działało, ale jestem w środku.
Idę do ciebie.
Dobra, będziemy to odpalać zaraz. Ty tu pewnie nie możesz wejść, a nie możesz.
Okej. Okay. Mogę sobie, a co?
Ej, no to spoko.
Okej, jestem.
Dobra, pyk.
Co tam się dzieje?
E, I teraz tak. Ty coś wciskałaś?
I tak. Nie. Nic nie wciskałam.
Czekaj, to mi się chyba wyłączyło.
Mhm.
E, enable conveyor, e, co tu mamy? Enable black hole. Dobra, pyk. Wow, dobra, robi się.
Ty masz gracza premium.
Patrzcie na to. <gasps> Wciąga autobus!
Wsysa ciągle coś!
O nie! Wciągnęło autobus!
Patrz.
Cały do czarnej dziury.
Jaka dziura.
Cały autobus wciągnęło! Ej, jeden bilion kasy od razu dostałem, no nieźle.
Ej, to się opłaca rozwalać te auta.
Epickie, to się opłaca.
Hm.
Dobra, wyłączamy.
Dobra.
Czekajcie, jak to wyłączyć?
Idziemy sprawdzić coś innego?
Dobra, pyk. Dobra, wyłączone.
O.
Okej, czyli już po autobusie, nie ma autobusu. Muszę, muszę na nowo go zespawnić.
Zamrażarki nie polecam.
Dobra. Nie? Nudna?
Nie, bo to słabe jest w ogóle.
Dobra, gdzie są te... E, to była zamrażarka. A gdzie są te epickie?
Nic się nie dzieje.
Czasami spawni w takim kierunku, że ja już nie wiem, gdzie jestem.
Hmm, ja też.
Czekajcie, czy to było na row cztery? Chyba tak.
Armata? Jest dla V I P ów?
E, arma... To ja... Armata jest słaba.
Aha, dobra.
Dobra, to jest to? Nie, czarna dziura. Highway Crash Test. Dobra, wsiadaj.
Cześć.
Na, na autostradzie będziemy test robili zderzeniowy.
Jestem. Jestem już w aucie.
Zobaczymy, jak to zadziała.
Jestem na końcu.
Dobra, muszę teraz tak otworzyć to.
Przesiądę się do przodu.
To przesiąść się do przodu. Ja idę otworzyć i jedziemy na autostradę zrobić test zderzeniowy. Zobaczymy, jak to zadziała. E, enable Crusher, dobra.
Ja tu chcę siedzieć. Ha!
I Open vehi- Vehicle Flow. Dobra, ja się tepam od razu tu.
Dawaj!
Dobra, i jedziemy.
Jedziemy. Jedziemy.
Czy już autostrada działa?
Jest!
Działa, jeżdżą samochody.
Patrz, jeżdżą, jeżdżą.
O nie!
A gdzie ja? Gdzie? Od razu?
Wyjechałem na autostradę, niestety.
No nieźle.
<laughs> To nieźle nas rozwaliło.
Ale kierownica została. O, o.
Ja, ej, nawet nie wiem, ile kasy dostałem za to. To była masakra.
Ja.
Dobra, spełnimy jeszcze raz. Jeszcze coś przetestujemy, bo tutaj jest dużo rzeczy. Gdzie jest tą row cztery?
Ja muszę się tepnąć.
To było tutaj chyba.
Okej.
Dobra, jeszcze przetestujemy jakąś jedną niszczarkę.
Dobra.
Zostawimy też sobie jakieś na inny odcineczek. I jeszcze na koniec zrobimy e, derby, bo tam są. Nuke.
Nie?
Super eksplozja, ej. Czy to jest ta taka, co była?
Uuu. No nie wiem, jaka była.
No ta, co była na początku?
Hmm.
Co nas zniszczyło wszystkich?
Myślisz?
Nie wiem, muszę to przetestować.
Dobra, idę.
Idziemy odpalić.
Idę, idę, idę. Muszę to zobaczyć.
Ej, czekajcie, to jest Enable Crusher. Dobra, T P do pojazdu.
Mhm. Biegnę do was.
Okej, jedziemy. O ja. Co tu jest? To jest armata? Serio?
Mówiłam ci, że jest armata.
<laughs> Ale nie, to jest ten super eksplozja jakaś. Dobra, e, tu możemy zrobić super fast.
O nie.
Dobra, enable, op, odpal laser.
Okej.
O nie.
I co?
No uwaga. Wow!
Wow!
Zobaczcie, co się stało!
Watch!
Oh my god, to było niezłe.
Zniszczyło wszystko!
<laughs> Na hita.
Ja cię!
Wow, to nieźle. Dobra, idziemy do dealership. Dawaj do dealership.
Aż się bałam, że już nie zadziała.
E, czekaj. Nie, to musimy to wcisnąć, ten e, taki przycisk tutaj, co jest?
Ja już, ja już dałam dealer.
Nie, ten, e, to musisz wyjść i ten inny przycisk. I mamy tutaj gdzieś tą mapkę Derby Arenas.
Dobrze.
O, i tu sobie pójdziemy, dawaj.
Dobra.
Bella, okej. trzy, dwa, jeden, hop.
A co to się robi? Tu się jeździ?
I teraz musimy wybrać auto. O!
Jak ty masz wszystko odblokowane?
Choose vehicle.
A ja nic.
O ja, to ja mogę to sobie wziąć.
Hmm.
Dobra, joining.
Przyniosło mnie.
Ej, ale jakieś invite friends było i my tego nie kliknęliśmy, więc nie wiem, czy to...
Wiem.
I ty jesteś na pro, a ja jestem na... Ty jesteś na noob, a ja jestem na pro jakimś.
Bo ty masz lepsze auto.
Okej, to ja muszę stąd wyjść.
To ja wyjdę. To ja wyjdę?
Nie, ale teraz... A czekaj, a czy damy, jak damy to, to wrócimy do... Nie, teraz ja już jestem na tym pro. No dobra, to przetestujmy. A ja invite friends, ale ja nie mogę chyba ciebie... Ciebie zaprosić tutaj, bo ty pewnie tego nie masz wykupionego.
Nie mam.
Dobra, czyli to są inne arenki jakby po prostu.
Mhm.
I teraz jak ja tutaj się zespałnię...
Tak.
Wow, inne fury w ogóle chyba są.
Czyli to ty wtedy musisz do mnie dołączyć.
Zobaczmy, co... O co tu chodzi? A nie, i tu są derby jakieś, oh my god.
No rozwalacie się, jeździcie po przeszkodach.
O nie.
Zobacz, jak monster trucki trochę.
Wow! Co ja robię? A co ja... Wow, dlaczego?
No rozwal ich!
Zniszczył mi samochód już!
No dawaj!
No czekaj, próbuję się gdzieś rozpędzić.
Musisz wygrać to.
I tym się nie da skręcać tym samochodem.
Dawaj w niego.
Ej, tu jakieś kamienie jest.
A masz!
Okej, ale sam swój zniszczyłem.
O, o, pali się auto.
<laughs> Pali mi się auto. Koniec. No nieźle, słuchajcie.
Niedobrze.
Dobra, mam nadzieję, że niszczarki wam się podobały. Jeżeli chcielibyście zobaczyć jeszcze inne, kolejne, lepsze niszczarki w tej gierce, czyli w Car Crusher dwa, zostawcie łapeczkę do góry, jak będzie dużo łapek, to taki filmik nagramy. Subskrybujcie kanał, wpadajcie na vitoshop kropka p l. Ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę i widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa!